O, dzień dobry. Dzisiaj troszeczkę o pelargoniach w ogrodzie i w domu. Jak przechować, gdzie przechować. Tu mamy pelargonię, która była latem piękna. Teraz już zimno, ale jeszcze ma parę kwiatków, jeszcze stoi. Jak widać, już niektóre gałązki łamane i zrobione są sadzonki. To będzie stało na dworze, póki nie będzie mrozu, tak?
Tak, później schowamy.
Później schowamy do pomieszczenia. Jakaś letnia kuchnia, jakiś garaż, jakieś pomieszczenie bez mrozu, niekoniecznie z dużym światłem. Te stare gałązki przeżyją i przeżyje kilka listków. O, te sadzoneczki trafiły do domu na parapet tydzień temu. Proszę, jeszcze puszczałem pączki. Te pączki można obrywać, ale niekoniecznie. Może sobie jeszcze zakwitnąć. Jak widać, już pierwsze objawy, listki wyprostowane. Może się ukorzeni. Tu już 3 tygodnie po wsadzeniu do ziemi. Te dwa listki już są młode. O, i takie malutkie sadzonki nie ma problemu. Można przechowywać w domu. Nie trzeba garaży, piwnic, tylko będą jeszcze zdobiły pięknie parapet. Te sadzoneczki były już zrobione no już ze 6 tygodni temu. Jeszcze zdążyły zakwitnąć, zdążyły urosnąć. Już nawet zaczynają się krzewić. Jak te czubeczki im oberwiemy jeszcze zimą, gdzie można z nich zrobić jeszcze jedne sadzonki, to te się ładnie rozkrzewią. Już na wiosnę będzie ładna, rozrośnięta pelargonia i jak widać robi za kwiatek domowy. Czyli to jest jeden ze sposobów, że można malutkie pelargonie z tych wierzchołków ukorzeniać sobie i przechowywać na parapecie. Wiosną tylko zmieniamy miejsce pobytu, wystawiamy na dwór, nawet jak mają zostać w tej doniczce. Do zobaczenia.